Cześć, ja jestem Warren X, a to jest mój kolejny odcinek. Przedstawię w nim, jak stworzyć automatyczną farmę trzciny cukrowej. Yy, automatyczna farma trzciny cukrowej to jest jedna z najmniej korzystnych farm. Jest ona no, niezbyt wydajna, bo trzeba zużyć bardzo dużo tłoków i zbiera się niezbyt dużo trzciny. Ja to na razie zbudowałem z jednej strony, a w tym filmie pokażę, jak zbudować taką farmę z drugiej strony. Jeżeli będzie z obu stron, jest lekko lepszy efekt. Zobaczmy teraz, co się stanie, jak wejdę na płytkę naciskową. Uruchomił się tłok, który zniszczył oba poziomy trzciny cukrowej, a ona sobie spłynie tutaj na naszą płytkę. No, dziewięć to niezbyt dużo. Za poprzednim razem szesnaście się zebrało, a to dlatego, że część spada z drugiej strony. Kiedy już będzie druga strona, to będzie to działać lepiej. Dobrze, teraz pokażę, jak to jest zbudowane. Od płytki naciskowej odchodzi czerwony proszek. On y, jest dostarczony do tego czerwonego proszku. To dostarczenie możecie zrobić jakkolwiek. Może być widoczne, może być niewidoczne, może być inne niż ja zbudowałem. Ja tutaj zrobiłem z czerwonymi pochodniami, aby zajmowało mało miejsca. Mniej więcej tak to zrobiłem. Do tej pochodni dochodzi proszek. No i dostarcza ten proszek w górę. Teraz tak, tutaj jest rząd proszku i rząd repeaterów. Za tym rządem repeaterów, rzędem znajduje się rząd czerwonych pochodni. One są na górze. Jedna czerwona pochodnia aktywuje dzięki temu oba tłoki. Tłoki się otwierają i spychają no, trzcinę cukrową na wodę, która sobie spływa na płytkę naciskową. A teraz już nadchodzi jak zwykle noc. To ja pójdę się przespać i za chwilę wrócę. Tutaj słyszę jakiegoś zombiego. Tutaj widać zachód słońca, ale przeszkadza trochę na górę. Ciekawi mnie, czy teraz tutaj się pojawi zombie. Poprzednio mi się właśnie pojawił. Chociaż to był raczej szkielet. A może już teraz się nie pojawi.
No, udało się. Dobra, wróćmy do naszej farmy. Zbudujemy teraz taką farmę z drugiej strony. Zacznijmy budowy. Na początku trzeba wykopać koryto i w tym najdalszym miejscu wylać wodę. To właśnie tutaj się będzie znajdować nasza farma. A jeżeli chcecie przedłużyć to, czyli zrobić to dalej, to po prostu trzeba to podwyższyć jeden poziom i wyżej wylać wodę, żeby po prostu spływała niżej. Po bokach stawiamy trzcinę cukrową. Ja, jak mówiłem, zrobię to na przykładzie tej strony. Będzie mi potrzebny tłok. Mm, zwykły. Stawiamy za, przed każdą pszenicą, przed każdym kawałkiem trzciny tłoki. Dwa na sobie. O tak. Można to robić dalej oczywiście, tak jak już wspomniałem. Teraz yy, stawiamy takie dwa kawałki materiału, a w odstępie musimy włożyć czerwoną pochodnię. Ja jeszcze sobie przygotuję czerwony proszek. Dobrze. A więc jak zauważycie, jedna czerwona pochodnia na górze aktywuje oba tłoki. Tą czerwoną pochodnię ustawiamy wszędzie. Teraz mm, potrzebny mi jest blok, który nie wiem czemu schowałem. Ustawiamy tutaj kolejny poziom. I tu ustawiamy repeatery. Nie ustawiamy żadnej większej rozdzielczości, w sensie, że nie klikamy tego więcej. Dobrze, co dalej? Teraz ustawiamy tutaj czerwony proszek. I już będzie można to obudować, ale na razie dostarczmy czerwony proszek. W tą stronę pójdzie, tak samo jak jest w przeciwnej. Dostarczamy. Hmm. Jakby to teraz najszybciej zrobić, to tak jak zróbmy po drugiej stronie. Czyli tutaj ustawiamy czerwoną pochodnię. Nie tutaj, tylko jedną kratkę dalej. Przez to mm, źle to zrobiłem, przepraszam. Oczywiście źle. Tutaj stawiamy bloki. I na nich dopiero tutaj czerwony proszek, aby on dochodził do repeaterów.
Dlatego czerwony proszek stawiamy tak, aby zasilił. I wtedy repeatery się wyłączają. Ale my musimy zejść jeszcze jeden poziom w dół. Repeatery się włączają. A więc potrzebujemy jeszcze jednej negacji. Załóżmy tutaj. Od czego repeatery się wyłączą. To można oczywiście zrobić na inny sposób, tylko z jedną negacją. Jeżeli macie inaczej w innym miejscu ten punkt, w którym się zbiera. Teraz to jakoś przykryję ziemią i blokami i pokażę mniej więcej, jak to będzie działać. Dobrze, już to wszystko jest zasłonięte i teraz zobaczmy, jak to zadziała. Jeżeli teraz stanę na tą płytkę naciskową, a może najpierw zanim pokażę, udamy, że tutaj wyrosła ta trzcina. Czwartego nie powinno być. Teraz zobaczmy, ile nam powinno przyjść. Tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy dwa, dwanaście i jeszcze raz dwa, dwadzieścia cztery kawałki powinno nam przyjść. dwadzieścia cztery kawałki, zobaczmy. Dzięki temu, że teraz to się uruchamia jednocześnie, te kawałki nie będą spadać na boki. I przyszło dwadzieścia. Bo te tutaj spadły tak minimalnie na krawędzi. No niestety to się zdarza i tego się raczej nie da skasować tego błędu. No, mamy dwadzieścia kawałków z takiego jednego małego, z takiej jednej małej farmy, a jakbyśmy ją przedłużyli dalej, no to mogłoby być więcej. Ja już będę kończyć ten odcinek. Ja jestem Warren X, a to było jak zbudować automatyczną farmę trzciny.